Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski i dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W X trzy o oznaczeniu dwadzieścia D z dwa tysiące osiemnastego roku. Zapraszam. Wersja dwadzieścia D, czyli pod maską mamy silnik diesla o pojemności dwóch litrów, sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, ośmiostopniową automatyczną skrzynię biegów oraz napęd na cztery koła X-Drive. Samochód jest w kolorze białym, a kod lakieru to trzysta Alpine White. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, nadający mu sportowego charakteru. Ponadto czujniki parkowania z przodu i z tyłu z asystentem parkowania oraz kamerą cofania, adaptacyjne reflektory LEDowe, dwukolorowe aluminiowe felgi w rozmiarze dwudziestu cali, przyciemnione tylne szyby, czarne obramowania okien, czarne relingi dachowe i elektryczny panoramiczny szklany dach. Funkcja dostępu komfortowego pozwalająca na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez złapanie za klamkę. Kluczyk musimy mieć przy sobie. Elektrycznie składane lusterka, nagłośnienie hi-fi, tapicerka skórzana w kolorze brązowym, skóra werneska, fotele sportowe posiadające opcję pompowania bocznego dla lepszego trzymania. Przebieg samochodu to dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset siedemdziesiąt kilometrów. Cyfrowe zegary, wersja nawigacyjna Professional, sterowana albo za pomocą dotyku, albo klasycznie przy pomocy pokrętła iDrive. Kierownica wielofunkcyjna, skórzana sportowa z tempomatem oraz z łopatkami zmiany biegów, w związku z czym mamy tutaj sportową wersję skrzyni. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, trzystrefowa, ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Wizualizacja z czujników plus widok z kamery cofania. Widok zza kierownicy. I przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Z tyłu mamy wyprowadzono, wprowadzoną trzecią strefę klimatyzacji, niżej gniazdo dwunastowoltowe i klasycznie dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w B M W X trzy. Jako że mamy tutaj funkcję dostępu komfortowego oraz elektrycznie otwieraną klapę bagażnika, poprzez machnięcie stopą pod zderzakiem możemy bagażnik zamknąć albo analogicznie otworzyć. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych, marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.